Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MisterCe, witam was w kolejnym odcinku Don't Starve. Troszeczkę nas nie było. Ach, pięknie, pięknie, pięknie. Nie pamiętam już naprawdę, co robię podczas ostatniej mojej tutaj pięknej wyprawy i co się tak naprawdę działo. Wiem, że będę musiał się jakoś zabezpieczyć przed zbliżającą się zimą. Będę musiał na pewno pozbierać troszeczkę trawy, która mi się tak naprawdę kończy i muszę jej tak naprawdę szukać troszeczkę dalej. Przepraszam za ostatnie problemy z nagraniami, które wystąpiły w dwóch ostatnich odcinkach, ponieważ głos się nie nagrał. Było to spowodowane tym, że Action, nie wiem, upodobał sobie to, że robi mi na złość i niestety po prostu nie nagrał mi dźwięku systemowych, co jest nie bardzo, nie bardzo miłe z jego strony. Oczywiście pewnie błąd leży też po mojej stronie, ponieważ powinienem sprawdzić, czy wszystko się dobrze nagrywa i tak dalej, i tak dalej, ale z drugiej strony, jeżeli coś ustawiam, to myślę, że powinno to już tak zostać na dobre, a nie jednak przestawiać się co chwilkę. Najpierw zbierzemy te nasionka, które mogą być nam potrzebne i zbierzemy sobie tego króliczka, który się nam tutaj też ukrywa. Dzięki za wszystkie rady, które piszecie. Pamiętajcie, że jeżeli ja nagrywam, to nie nagrywam od razu pojedynczych odcinków, tylko nagrywam sobie całość, czyli na przykład 2-3 odcinki. Wiem, że niewiele tych odcinków było, ale pisaliście, że nie zwracam po prostu uwagi na to, co piszecie. Ja zwracam uwagę, tylko po prostu nie mogę odpowiedzieć na to w kolejnych odcinkach, jeżeli nagrywam coś po kolei. Także proszę, nie denerwujcie się. Ach, tu mam te... Oh my god, to są jakieś gigapająki. Christ, co tu się stało? Zostawisz na chwilę pająki, to kurde rosną jakieś gigantyczne. Pisaliście właśnie o tym, żebym poświęcał trochę więcej czasu na to, co robię za dnia, a nie plątał się jednak. Uwierzcie, ja się staram, tylko ta gra jest cholernie stresująca. Co dźwięki? Dobra, nieważne, nieważne. Z zewnątrz dźwięki, jak się nie mylę. Dobra, czy ja mam jakąś siekierę? Czy ja mam siekierę gdzieś w ekwipunku nawet? Chyba nie mam, więc będę musiał sobie zrobić takową siekierkę. A jeżeli mam, no to wybaczcie, ale i tutaj niestety nie widzę. Na pewno mam lepszy kilof, co może mi się przydać. Będę musiał się zabezpieczyć przed tą nadchodzącą zimą, która będzie już prawdopodobnie za niedługo. I będę się musiał do niej przygotować. Pozbieram sobie na pewno drewna trochę więcej. Chciałbym mieć przynajmniej zapełnioną jedną skrzynię samego drewna. Także będę wykopywał sobie te wszystkie logi i tak dalej, czyli te pieńki. I będę chciał na pewno pozbierać sobie troszkę więcej trawy. Oczywiście łopata mi się skończyła. Także zbudujemy sobie jeszcze jedną łopatę. I będę chciał to wszystko jakoś bliżej poprzenosić całego tego mojego domu, żeby to jednak wszystko pięknie, ładnie tu sobie rosło. Nie jestem pewien, czy jakoś sadziłem sobie Nie wiem, to już dobrze kwitnie. Nie jestem pewien, nie jestem pewien. Zaraz sprawdzimy. Mam kubkę. Kubkę mam jednak w ekwipunku, a nie chciałbym jej marnować. A nie, jednak nie da się kliknąć, czyli jest dobrze. Na pewno schowamy sobie króliczka do skrzyni, tylko jak widzę, nie mamy za bardzo tutaj możliwości, czyli będziemy musieli sobie podostawiać jeszcze troszeczkę rzeczy. Dobra, stawiaj to. Boże, to już wiem, co tak wszystko pięknie, ładnie słychać. To przez nowe słuchawki. W porównaniu ze starymi te są jakieś fenomenalnie czułe i uwierzcie, ten dźwięk, który tu jest teraz w grze, ten szum i tak dalej, to całkowicie inaczej brzmi. Dobra, zapalmy sobie ognisko i będę musiał sobie zrobić kolejne deseczki, ponieważ chciałbym sobie zrobić skrzynię, ale nie marnując dnia, będę chciał na pewno sobie zrobić... O dobra, ta skrzynka przyda mi się na same króliki, także tutaj prawdopodobnie będę sobie wszystkie króliczki chował. Oczywiście żywe, ponieważ one wtedy nie tracą daty ważności i można je zużywać ile się chce. Dobra, patyki sobie tutaj też przerzucimy. To sobie troszeczkę poukładamy, proszę mi tu nigdzie nie odchodzić. I zasadzimy sobie jeszcze, póki mamy noc, zasadzimy sobie troszeczkę drzew. Ponieważ wolę, żeby jednak ten drzewiec, który tutaj ostatnio mnie atakował, jednak nie powrócił i mógłbym spokojnie sobie działać w tej grze dalej. Dobra, posadzimy sobie kolejną trawę, którą mam tu dostępną. Będę musiał pamiętać o tym, żeby troszeczkę tej trawy jeszcze nazbierać, ponieważ chcę mieć stały zasób i dostęp do tej trawy, gdy tylko potrzebuję. Szyszek mam strasznie dużo, będę musiał coś z nimi zrobić. Sleep Dart prawdopodobnie można użyć tylko raz, przynajmniej z tego co pisaliście, więc wolę na razie tego nie marnować. Mam trochę nasion, także jest bardzo dobrze. Mam oczywiście brodę, którą teraz będę zapuszczał na zimę i mam trochę tych rzeczy. Kurde, naprawdę nie pamiętam, żebym miał aż tyle rzeczy dobrych. Dobra, pozbieramy sobie jeszcze troszeczkę rzeczy. Wiem, że można przespać noc. Właśnie dzięki temu śpiworowi takiemu prowizorycznemu. Ale nie chciałbym tego robić, ponieważ nie mam chyba na tyle jedzenia, żeby sobie na takie bajery pozwolić. Także pozbieramy sobie tą trawę, którą mam tu dostępną i będę starał się to sadzić w miarę na bieżąco i jakoś zabezpieczyć sobie cały ten mój dobytek, który tutaj mam, żeby to jednak ładnie wszystko pięknie śmigało. To sobie też zbierzemy. Nie musi tak daleko być. Wolę mieć to zawsze pod ręką i będę na pewno musiał pozbierać sobie troszeczkę kupy bądź jakiegoś innego ustrojstwa, które też nadaje się właśnie Do tego, żeby się mogło zepsuć i spokojnie mógłbym sobie to użyźniać tym. Myślę, że tak można powiedzieć, żeby użyźniać dane rzeczy. Dobra, tu mam nasiona, mam 20 nasion. Cholera. Pięknie. Pasuje, żeby jakieś żarcie tu w końcu wyrosło. Może jednak użyjemy troszeczkę tej kupy, żeby jednak przyspieszyć trochę wzrost tych warzywek. Zobaczmy, marcheweczka. Co tutaj będziemy mieć pięknego? Jeszcze raz. Kukurycka się trafiła. Pięknie, pięknie, pięknie. I czyżby tutaj... Nie? Co to jest? Pięknego mi się zrobiło. Nawet nie wiem co to, ale coś jest. Czyli mamy jakieś żarcie. Mamy 3 składniki i niestety chyba będziemy musieli sobie zamordować tego króliczka. Widzę, że moja psychika niestety niezmiernie spada w dół. 108. Holender. Muszę się jakoś zabezpieczyć przed tym, ponieważ mam strasznie mało życia. Dobra, usmażmy sobie to jedzenie. Zobaczmy, co to było. To był chyba dragon fruit? Tak, dragon. Prepare dragon fruit. Ok. Usmażymy sobie to całe jedzenie, zanim je wstawię jeszcze do garczka. I zamordujmy sobie tego króliczka. O! Popcorn. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby usmażyć tą kukurydzę wcześniej. Dobra, zjedzmy sobie coś, póki jest możliwość i tak bardzo nie zgłodniałem. Będę musiał sobie też pozbierać troszeczkę więcej tych berry bush, ponieważ mam tego dosyć mało i będę musiał troszeczkę więcej poeksplorować. Tak naprawdę niewiele odkryłem, a jeszcze wiele można odkryć. Tutaj powinno być trochę więcej tej trawy. Jest z tego, co widzę na mapie, bardzo dużo. Tu mam jakieś pułapki porozkładane, przynajmniej jedną. Tu mam jeszcze dwie i będę musiał coś więcej tych pułapek chyba porozkładać. Tutaj, jak się nie mylę, może tutaj jest jeszcze coś ciekawego. Tutaj w ogóle nie byłem, tu mam strasznie tej dużo trawy. Chyba będę musiał się tam wybrać. Zbierzmy sobie berry bush w razie czego. A i pamiętam, co ja tu chciałem zrobić. Holender. Przypomniało mi się całkowicie. Miałem zrobić tą zakichaną lodóweczkę, czyli tego iceboxa i do tego potrzebuję gears, których niestety nie mam. Holender. Bardzo fajnie. Ach. I nie mam, co najgorzej, nie mam nawet jakiejśkolwiek skrzyni chodzącej za mną. Fajnie byłoby ją odnaleźć też. Dobra, wybierzmy się na dół na poszukiwania. Trochę musimy ten teren jednak pozwiedzać, żeby może coś odkryć ciekawego. Bo jednak siedząc w domu za dużo tu nie zdziałamy. Szkoda, że tych królików mam tutaj tak malutko. Ale nie zmieniałem niestety nic w generowaniu się świata, także króliki pozostały na trybie jest nas tyle, ile jest, mówi się trudno. Cześć królik, u ciebie do norki. Po ostatnim update'cie ponoć można wchodzić do tych norek, czego na pewno nie będę chciał robić, ponieważ wtedy jakieś złe rzeczy się dzieją, co by było nie bardzo fajne. Pozbieram sobie jeszcze troszeczkę tej trawy. Trawy jakoś nigdy nie jest za dużo. Zawsze można jakąś linę z tego zrobić, czy coś w ten deseń, także nie marnujmy mojego czasu Chodząc tutaj, Boże, jak ta burza teraz brzmi. Oh my god, to naprawdę jak prawdziwa burza teraz brzmi. Jednak warto było zainwestować w lepsze słuchawki. W sensie zainwestować, dostałem je. I jest po prostu fenomenalny dźwięk. Co to się pojawiło tutaj przez chwilkę? U, tu są jakieś kwiatuszki nawet. Nawet nie wiem, jak te kwiatki się tu znalazły, ale na pewno je sobie zbierzemy, ponieważ mam strasznie niski poziom psychiki, a jak pada jeszcze troszkę bardziej spada. Także na pewno będę chciał troszeczkę kwiatów pozbierać, przynajmniej jeszcze 11 sztuk i zrobimy sobie czapkę kwiatową. Widzę, że tutaj są kolejne pająki, z którymi nie chciałbym mieć do czynienia. Czy tutaj można dalej przejść? Niestety nie. Tu się nam kontynent kończy i ta wysepka. O, tu jest kolejne duże takie zagrożenie dla mnie. Coś, co na pewno będę chciał ominąć. Holy shit, jak się wystraszyłem tych pająków. Gdzie one tak lecą? Za kim one tak poleciały? Dobra, nie chcę nawet wiedzieć. Zobaczmy sobie jeszcze mapę. Tutaj gdzieś można w lewo iść. Cześć królik, mogłem cię trzasnąć. Może by mi się udało ciebie zabić nawet. To by było fenomenalne. Cześć królik, cześć królik, cześć królik. Cześć królik, cześć królik, zagonię cię do rogu. Ha, ha, ha. Zagonię cię i cię zabiję. Zaraz cię dorwę, chodź tu króliczku mały. No nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Dziadu, dziadu, dziadu. Tak, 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 prawie, no. Ach, dobra, nieważne, zostawimy królika w spokoju. Musimy troszkę poeksplorować, niepotrzebnie go nawet goniłem. Co my tutaj mamy? Przede mną jest ten nieodkryty teren tutaj. Właśnie, kupa, kupa, kupa. Ale tylko pytanie, czy ten oto osobnik tutaj ma czerwony tyłek? Holy shit, do piorun mnie trafił. Ale chyba jakoś nie bardzo. Boże, jeżeli bym zginął od pioruna, to chyba bym całkiem zwątpił. Dobra, jak ta moja psychika spadła jeszcze bardziej. Zbierajmy może jednak te kwiatuszki. Muszę się tym naprawdę zająć, żeby pozbierać ich troszeczkę więcej. Właśnie tutaj na dół jeszcze chciałem się udać. Także dzisiejszy dzień na pewno spędziłem troszeczkę na eksplorowaniu. Wybaczcie, że tak wyszło. Dobrze, nic tu więcej nie ma ciekawego. Na pewno sobie tego jeszcze dozbieram. Okej, przynajmniej to już mam z głowy. Wiem, że tutaj nic nie ma i nie ma się tu po co więcej pchać. Na pewno będę chciał tej trawy więcej pozbierać. No to też będziemy musieli troszeczkę dnia poświęcić, bo jednak to zajmuje trochę czasu. Nie zobaczyłem, czy mają czerwone tyłki, ale fajnie, że jest tu mięso nawet. Troszeczkę zepsute. Wiem, że do tego dziadostwa można wskoczyć i prawdopodobnie gdzieś nas to przenosi. Także wskoczymy sobie. Zobaczymy, gdzie nas to teraz wypluje. Może będzie jakiś ciekawy teren, jeżeli nie, to będzie problem. Czy przez to spadła psychika? Przez to prawdopodobnie spadła psychika jeszcze bardziej. Widzę, że tutaj mamy kwiatki, chociaż to mnie cieszy. Wow!
Zabiłem motylka niechcący. Okej. I mandrakorę można podnieść. Cześć! O, jakie fajne! Czy ty idziesz ze mną gdzieś? Zbieramy sobie jeszcze troszeczkę tych kwiatków, ponieważ będę ich troszeczkę potrzebował. Ojeju, jeju, co ja zebrałem? Jakie fajne małe dziadostwo. O, jeszcze pipi robi. Oh my god, jakie to jest słodkie. No cześć. To nie jest Mandragora, to jest Mandrake. Okej, Mandrake'u. Czy tutaj mam jeszcze jakieś nasionka, które mógłbym pozbierać? Zapomniałem posadzić nasion na tamtym dziadostwie. Holender. Dobra, kwiatków mam tyle. Także wracamy z powrotem do tej pięknej dziury i powinniśmy wrócić w to samo miejsce, w którym byłem. Wskoczmy więc z powrotem i miejmy nadzieję, że teraz uda może mi się przespać. Zobaczymy. Nie, może jednak nie. Holy shit, jak się wystraszyłem tych bawołów tutaj. Pozbieramy sobie jeszcze kupę przed całkowitą ciemnością. Cześć bawołu, ja sobie już pójdę. 7 kup nazbieraliśmy, także jest całkiem spokojnie. Fajnie, że Mandrake idzie z nami, mamy jakiegoś przyjaciela. Oh my god, no jestem po prostu z siebie dumny. I mamy nawet króliczka, cześć króliczku. O, pułapka się zepsuła. Czy ja mogę zrobić kolejną pułapkę? Tak, zrobimy na pewno pułapeczkę kolejną, ponieważ jednak łapanie królików jest bardzo dobrym sposobem, żeby jednak się pożywiać, więc nie będziemy raczej z tego rezygnować i niestety muszę kolejną pułapkę zrobić. Mogę za to zrobić dodatkową farmę i chyba w to zainwestujemy zamiast robić kolejne nie wiadomo jakie dziwne rzeczy. Także zrobimy na pewno jedną farmę jeszcze. To mi się na pewno przyda i na pewno będę chciał zainwestować sobie troszeczkę w to dziadostwo. Tak, deski są mi potrzebne. Deski są mi potrzebne i robimy tą farmę. Tą farmę zrobimy sobie troszeczkę niżej. A i przy okazji zbierzemy jeszcze dodatkowe nasiona. Pięknie, pięknie, pięknie. Mamy 4 farmy już, proszę Państwa. Jesteśmy w miarę na dobrej pozycji, żeby jednak przeżyć tą zimę. Także jest całkiem spoko. Zjemy sobie na szybko jeszcze to, a może sobie tego nie zjemy. Zebrałem 3 króliki, 2 króliki zebrałem. W takim wypadku zrobimy sobie z jednego królika potraweczkę. Wrzucimy sobie to, wrzucimy sobie to. I nic więcej mi tu nie wyrosło? Chyba nie. W takim wypadku przyspieszymy sobie może wzrost tego dziadostwa. Niewiele nam to dało. Będziemy musieli chyba niestety wrzucić sobie jednego królika tutaj jeszcze. I czymś zapchać ten garnek. Ha. Da się. O, jeszcze lepiej. Dobra, to wrzucimy to. Nie chcę tego mięsa sobie jednak jeść. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Wiem, że to mięso jakoś można tutaj przyrządzać, jak się nie mylę. Może będzie gdzieś tutaj dostępne.
Oh my god, chyba jakieś nowe rzeczy tu doszły. Albo mi się tylko wydaje. Możliwe, że mi się tylko wydaje. Hambat mogę sobie zrobić. Mogę sobie zrobić... Gdzieś tu była ta suszarnia. Ty małe dziadostwo, możesz przestać krzyczeć. Może tutaj? Tu, właśnie to. Będę potrzebował 3 liny i trochę czarkola. Czy ja przypadkiem czarkola nie mam? To mi się wydaje, że miałem. O. Niestety, proszę Państwa, musimy się wybrać na podpalanie lasu. Ha, ha, ha. Wiecie co, spalimy sobie jednak te drzewka, które tutaj mam w pobliżu, bo nie widzę sensu, żeby jednak się nimi za bardzo przejmować. Gorzej, jeżeli zajmie się mi troszeczkę więcej lasu, na przykład dalej niż to powinno sięgnąć i zrobimy sobie jakieś przyzwoite narzędzia. Także przygotujmy się siekierę. Oczy świniaczku! Zapomniałem, że świniaczki też tu można atakować i można też z nimi współpracować, także tam się też wybierzemy, bo... A nie, tutaj już odkrywałem troszeczkę terenu. Że nie jest tak źle. Ale pozbieramy sobie tego węgla drzewnego, który na pewno się nam przyda. Przynajmniej zrobimy sobie tą jedną suszarnię. Mam nadzieję, że jedna. Może na dwie nawet wystarczy. Nie wiem, co jest tam dokładnie potrzebne. Dobrze, przygotujmy sobie w takim wypadku tą suszarnię. Z czego ona... A tak, liny są nam potrzebne. Dobrze, liny, gdzieś tutaj miałem liny, jak się nie mylę. Mam 5 lin, czyli w zasadzie jeszcze jedną linę mógłbym sobie przygotować. I zrobilibyśmy sobie dwie suszarnie na to mięso. Jeżeli by nas wilki zaatakowały po raz kolejny, to mielibyśmy możliwość wysuszyć sobie ich mięsko. I jak się nie mylę, ono wtedy jest zdatne do jedzenia, przynajmniej tak pisaliście. O, pięknie, jeszcze jedno nasionko. Także zasadzimy je sobie na szybko. I tych drzew trzeba będzie się stąd pozbyć, Holender. Także przygotujemy sobie od razu dwie suszarnie. Wiem, że mam tylko jedno mięso, ale w przyszłości może się nam przydać. O i pięknie, mięso sobie teraz tu zwisa. Także dobra, kopiemy sobie to dziadostwo. Zbieraj. I będziemy musieli wybrać się na... Co ty robisz? Proszę mi to zasadzić. Musiałem to sobie niestety chyba dropnąć tak jakoś. Dobra, tutaj mamy to dziadostwo. I tutaj mamy to dziadostwo. A ja miałem zrobić tą zakichaną lodówkę i muszę odszukać wiele, wiele rzeczy. I tak szczerze, nie mam zielonego pojęcia, w którym kierunku się udać, żeby cokolwiek odnaleźć. Tutaj mamy już teren zamknięty, także jest całkiem pozytywnie. Tutaj mamy teren niewyeksplorowany i mamy tutaj całą masę cmentarzy, które chciałbym też ominąć. Z jednej strony nie jest niby daleko, ale z drugiej no jest trochę chodzenia. Może by tutaj poeksplorować, także wybierzemy się chyba na północ trochę. Mamy połowę dnia jeszcze przed nami. Widzę, że jakieś jarzynki mi tam wyrosły, także jest całkiem spokojnie. Możemy iść się oddalić. W razie czego możemy zabić jakiegoś zwierzaczka po drodze. Och! Te złe rzeczy źle wpływają na mnie, także na pewno nie będę chciał tego robić. A właśnie, przygotujmy sobie od razu ten wianuszek, który będzie podnosił moją psychikę.
O, i tu mamy jeszcze jedną dziurę. Czy my chcemy w nią wskoczyć? Chociaż sprawdzimy sobie, gdzie ona prowadzi do czego. To na pewno może być przydatne. Zostaliśmy wyżygani. Okej. Czyli gdzieś tutaj na południe. Ta nam prowadzi tutaj, ta prowadzi tutaj i tutaj mamy jeszcze jedną, która pieron wie, gdzie może nas prowadzić. W każdym razie widzę, tu jest jakiś nieprzyjazny teren. Wróćmy tam i poeksplorujmy jeszcze trochę. Może znajdziemy coś ciekawego, może znajdziemy te pso, konio, nie wiadomo co. Co mówiliście, że powinno też być. Jakieś stuki, inne bajery. Ktoś gdzieś coś robi. Bliżej, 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 bliżej. Dobra. Czyli musimy się skierować tutaj na dół, na południe tej mapki, tak? Tutaj widzę, że mamy, ale kraniec mapy, niedobrze. W każdym razie mamy jeszcze jeden ołtarz. W razie czego, gdybym w jakimś głupi sposób zginął. Nie chciałbym oczywiście... O Boże! Pomogę zaatakować. Czy ja chcę to zaatakować? Wiecie co? Może spróbujemy to zaatakować. Czemu by nie? Chodź tu. Pokaż się. O Jesus, zapomniałem, jak mało ja mam życia. Czemu ja jestem taki głupi? 3 życia. Będę musiał sobie znaleźć chyba ten miodek, o którym wspominaliście. I porobić sobie w końcu te pszczółki, żeby jednak ten miód trochę dropnąć. Czy ja w ogóle mam tu gdzieś jakieś ule dostępne? Jeden tutaj. Oh my god, tylko jeden ul mam dostępny. Czyli szczerze nie za ciekawie. Wiecie co, nie wiem, czy jest sens zapuszczać się tam dalej. Myślę, że powrócimy jednak już do domu. Mamy tutaj, widzę, bagna wszędzie praktycznie. I myślę, że powrót do domu będzie najbardziej opcjonalnym powrotem, jaki tylko może istnieć. Walk to Spiky Tree. Prawdopodobnie będzie mnie ranić, więc wolę nie ryzykować, że kolczaste drzewo może mnie zaatakować albo zranić w jakikolwiek sposób. Nie chciałbym ryzykować własnego życia. Nie z tą ilością życia, którą posiadam. Tak, pozbieramy sobie to żarcie na pewno. Dobrze, mam ten ołtarz chociaż. I tu mam drugi. Także będę mógł je wykorzystać. Całkiem zapomniałem, że mam dwa. Uuu, tutaj widzę Spider Glance. Spider Glance na pewno mi się przyda. Pozbieramy sobie to dziadostwo. I myślę, że powinno być w miarę okej. Przyspieszymy troszeczkę czas, zbierzemy sobie jeszcze... A chwila! Przecież tak. Kurde, kwiatki dodają życia. Mogłem je zeżreć. Całkiem o tym zapomniałem, że można takie rzeczy robić, że można sobie zeżreć właśnie kwiatuszka. I myślałem, czy by nie zrobić sobie młotka. Młotek prawdopodobnie, młotek albo widły? Kurde, nie pamiętam już co dokładnie, czym dokładnie się zbierało te takie płaty ziemi, żeby zrobić je po swojemu. Dobra, w każdym razie musimy wrócić do domu, przygotować sobie jakieś żarcie. Pick up berry bush. Tak, zbierzemy sobie i dzisiaj zrobimy sobie potrawkę. O, widzę, że Husiek nagrywa metro. Prawdopodobnie. I zrobimy sobie potraweczkę na dzisiaj. Czy ja chciałbym się przespać, żeby odnowić sobie trochę To by nie był głupi pomysł, żeby odnowić sobie troszeczkę życia. Znaczy psychiki, nie życia. Także to niech się nam gotuje. Jak się to tylko zrobi, to ja na pewno będę chciał sobie zrobić... Gdzie to jest dziadostwo? Czy to będzie tutaj? No, to nie będzie tutaj. Gdzieś tu będzie ten taki... To może być. Tutaj? Tak. Nie, to jest fur roll. Straw. Tak, czyli na pewno zrobimy sobie jedno to dziadostwo. I będziemy mieć dostępne nasze posłanie. Także od razu bierzemy sobie to żarcie, bo jak wstaniemy, to będziemy cholernie głodni, a ja się teraz prześpię po prostu. Ach, pierwsza noc, kiedy chyba się prześpię od bardzo, bardzo dawna, czyli od samego początku gry i gdy tylko wstaniemy, zginiemy. Oh my god. Co za fail. Ale całe szczęście mamy dostępne te wszystkie rzeczy. Oh my god. I jeszcze zima. Cóż za fantastyczny początek rozgrywki w nowym dniu. Nadeszła zima, zginąłem, ale przynajmniej zebrałem sobie troszkę marla, troszkę kamieni i ja pierniczę. I cały się wysypałem. O, Holender. Dobra, zbieraj wszystko, co tylko możesz zbierać. Zbieraj plecaczek, zbieraj całą tą resztę. Psychika niestety podupadła całkiem, widzę. Dobra, pozbierałem wszystko, co mogłem pozbierać. Zjemy sobie jeszcze, żeby było na full. Mamy 53 życia. To jest jedyny plus tego wszystkiego, że mam troszeczkę więcej życia. Oh my god, ale się teraz zdenerwowałem. Dobra, Spider Glands. Czy ja tutaj mogę to strzelić? Tak, mam 6 Spider Glands. Szczerze, gdzie ja to mogę włożyć? Dobra, tutaj mogę to włożyć, także nie jest tak źle. Mamy już dodatkowe. Charcoal też myślę, że tutaj sobie wrzucimy, żeby leżał sobie z tymi wszystkimi rzeczami. I oczywiście szyszki też sobie mogę tutaj wrzucić, ponieważ nie są mi bardzo potrzebne, żeby były przy mnie cały czas. Dobrze, zbierzemy sobie jeszcze tą marchewkę na zakończenie. Skoro nadchodzi zima, to myślę, że zakończę teraz i będę czekał na wasze propozycje, co z tym wszystkim zrobić, jak tu się zabezpieczyć przed tym wszystkim. Mam strasznie mało kamienia. I jakie są wasze rady, także wybaczcie, że dzisiaj taki krótszy odcinek. Następne będę starał się robić takie mniej więcej po pół godziny i mam nadzieję, że będę wtedy jakoś żył. Także Mandrake, nasz przyjaciel, żegna się z wami, ze mną i widzę jego królika. Holy shit, muszę porobić więcej pułapek, to jest pewne, jeszcze przed zakończeniem tego zrobię, ponieważ zapomnę. Dobra, buduj tą pułapkę, postawimy na tą cholerę małą tutaj tą pułapeczkę. I teraz niestety będę musiał zająć się też dużo częściej ścinaniem tych drzew i obawiam się, że wyskoczy nam kolejny przybysz z krain drzewców.
Ale mam nadzieję, że będzie w miarę okej. Także żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Także proszę was o jakąkolwiek pomoc w komentarzach. Także piszcie śmiało. Jeżeli podobają się odcinki, wesprzyjcie łapką. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!